Cześć, tu Grania i witam bardzo serdecznie w The Sims trzy w Ziwa Bonde. Zoa i jej zwierzątka już się tutaj powoli urządzili w nowym domu. Jak widać, Zoa jest w ciąży i ja się zastanawiam, e, czy ona dzisiaj urodzi. Według moich obliczeń oczywiście, ja zawsze z tym mam problem. Tak, ciąża w Simsach trwa trzy dni, ale teoretycznie nie wiem, od, od którego czasu to jest liczone. Od tego, kiedy ona się zorientuje, że jest w ciąży, czy od samego, że tak powiem, poczęcia. Aczkolwiek ona ma już duży brzuch, więc myślę, że to będzie dzisiaj. Urządzili się tutaj już wstępnie, bo Ethan wcześniej miał taką straszną sypialnię, w której prawie nic nie miał i potrzebował tutaj kobiecej ręki troszeczkę. Mm, tak, chciałam pokazać sypialnię. Jest dosyć podobna do sypialni babci, ale ja nie miałam tutaj innego pomysłu, że tak powiem, żeby to rozrobić w jakiś inny, inny sposób. Mają podobne łóżko. Ja ostatnio, jak mówiłam o pokoju babci, to mówiłam, że to łóżko jest z gry. Nie, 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 ono nie jest z gry. Ja je miałam, ja je miałam gdzieś w modach, bo ono mi się pomyliło z tym, ale to jest z gry. Nie pamiętam już z którego, z którego dodatku. Mają też ten sam dywan, którego ja w sumie wcześniej nie lubiłam, ale jakoś tak się ostatnio do niego przekonałam. <laughs> Jak mówiłam, rozkład jest dosyć podobny, bo też mają skrzynkę z przodu. Te pokoje nie są duże, dlatego tutaj nie mamy zbyt wielkiego pola do popisu, ale mają wszystkie, myślę, najbardziej potrzebne rzeczy. Tutaj z tymi kapami na tą pościel niestety przy tych, przy, przy tych łóżkach nie można za bardzo poszaleć, bo wszystkie narzuty, które mam, to wystają z tyłu tutaj i tutaj to odpada, bo tutaj mamy te, te chaszcze, gąszcze, drzewka, <laughs> nie wiem, z czego jest zrobione to łóżko. Mamy już łóżeczko dla dziecka. Neutralne kolory, bo nie wiemy, co się urodzi. W, tekstu-, w teksturkę, w tego jednorożca, tak, to jest chyba jedno, nie jednorożec, nosorożca, co ja gadam. Tekstura w nosorożca. Tutaj mamy już taką zabaweczkę, która będzie wykorzystywana dopiero później, jak dzieciątko będzie większe, ale mamy tutaj naszą, naszą, naszą zebrę. Co tutaj ja jeszcze zmieniłam, bo mówię tam, jak ona już była na początku tej ciąży, to ja sobie tutaj organizowałam się. Przenieśliśmy nasze kurczaki, na razie są tutaj, aczkolwiek nie wiem, ja sama nie wiem dokładnie, jak to podwórko zorganizować. Tutaj dla babci miałam, <laughs> nie wiem co to jest, ja miałam zrobić taki kącik do medytacji, Ale ja nie wiem, czy my będziemy tego używać. Nie jestem przekonana do tego pomysłu. Zobaczymy, w razie czego zlikwiduję. Puda, punda, puda, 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 <laughs> Buda. <laughs> Jejku, jak ja się przejęzyczam. Buda Timona jest tutaj. Tutaj ma jeszcze takie dodatkowe łóżeczko, ale chyba on się na nim nie zmieści. Chociaż on był, on był w kategorii dla psów. Nie, on nie może tu leżeć. Dlaczego to ja mam to w kategorii dla psów? E, to trzeba będzie mu to usunąć. I to, co zrobiłam większego na podwórku, czekajcie, tylko ja przebiorę nasze panie. One mają takie same piżamy, bo y, dla pań w ciąży nie było zbyt dużego wyboru. Y, na co dzień jeden dałam jej, jeśli chodzi o stroje ciążowe, właśnie taką sukienkę. Też taką z tą, z tą naszą y, powtarzaną przeze mnie afrykańską teksturą. Babciu, ty też się przebierz, oni cały czas w tych piżamach chodzą, zmień strój na co dzień.
Normsel.
Wiecie co, ja jeszcze zaraz będę mówić, ale ja tutaj im pozaznaczam, żeby oni coś jedli. Bo widzę, że tutaj kiepsko. Podaj śniadanie, może podaj śniadanie. Przygotuj naleśniki. Aha, nie, ona będzie robić naleśniki, dobra. I tan, i tan. Czy, czy przecież ty nie jesteś molem książkowym, on cały czas czyta. Hmm, to mi trochę przeszkadza, bo on ma tutaj inne rzeczy do roboty i musi się zajmować innymi rzeczami. Użyj. Dobra. Na podwórku, bo już chciałam zacząć o tym mówić wcześniej, na podwórku postawiłam Ethanowi taką piękną altanę, która będzie służyć jako warsztacik, tak. Nie chciałam do tego robić takiego pomieszczenia oddzielnego z dachem, tylko chciałam, żeby on to miał tak na świeżym powietrzu, ale lekko zadaszone. Tutaj ma składzik na... O tak, oczywiście sobie musiałam, musiałam przyjechać. Nie, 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 ja, ja za bardzo wciskam tą myszkę. E, tutaj ma taki składzik na jakieś różne bibeloty. Ja powinnam mieć na nazwisko Bibelot. Anna Bibelot. E, ma tutaj warsztat do odkrywania i majsterkowania. To jest warsztat, stół wynalazcy. On tutaj już ma właśnie mm, pierwsze swoje odkrycie. Tutaj mu ustawiłam takie półki, żeby on te swoje rzeczy tutaj mógł trzymać później. Ma tutaj też takie narzędzia. I oczywiście jeszcze mamy szlifierkę do diamentów, dzięki czemu Ethan będzie mógł zarabiać trochę pieniędzy, bo oni tutaj już są, że tak powiem, na wyczerpaniu. Znaczy cztery tysiące im zostało, to jeszcze nie jest tak źle. Yy, jeszcze nie jest źle. Ethan, czy ty się zajmiesz czymś pożytecznym? A nie chodzisz w samych galotach? Zmień strój na co dzień. O. On tutaj, co prawda, mm, mógłby sprzedać jeden kamień szlachetny, już robił. Mm, to był spokój duszy, on jest tam sporo warty, ale na razie mu tego nie zaznaczam. Zostawimy to w razie czego na czarną godzinę. A co ja miałam mówić? A czemu nasza punda ma taki ogon dziwny? Przecież ona miała warkoczyk. Ej! Dobra, to mogło się zmienić, dlatego że jak widać tutaj powiększyłam im tę, tą zagrodę.
Nasza Punda też jest w ciąży, też jest w ciąży. Ona jak zapoznała się z Fernandem, przystojnym ogierem, to jakoś tak poszło. Stwierdziłam, że chciałam, żeby ona i Zoa jakoś w tym czasie w tej ciąży były. Nie wiem, ile to trwa u koników, bo nie pamiętam, dawno nie, nie grałam konikami w ciąży. To znaczy, to jest zebra, tak, to jest zebra. Zobaczymy, co tam nam się urodzi. Mm. Kurczę, tutaj mamy problem ze sprzątaniem, bo cały czas ktoś tu zostawia te jedzenia wszędzie. I Zoa to ostatnio cały czas tylko chodzi i sprząta. Postawiłam im na podwórku tutaj właściwie, to jak już widać, krzesełko z, z krzesełko, krzesełka ze stoliczkiem, żeby oni jednak mieli gdzie jeść. Bo oni zazwyczaj to jedli na tym fotelu, a ich jak już tutaj jest więcej, to, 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 to myślałam, że się przyda. Oczywiście nie, nie ma za dużo krzeseł, oni tak rzadko, rzadko, że tak powiem, razem siedzą przy stole, bo to tak nie wychodzi. Ona idzie do toalety, jeszcze higienę by się załatwiło. I o, i ten się dobrze czuje, i tenek zje. Babcia gdzieś czaruje, słyszę. Babcia w sumie rozwija tą umiejętność magii, magii, ale ona cały czas się bawi tą magią. Mnie też zastanawia, ale to chyba jest mm, normalne, ja tutaj mam jakąś niewiedzę, że ona do zmiany grupy wiekowej ma dwieście siedemdziesiąt sześć dni. To jest strasznie długo, bo ja mam ustawione, y, ustawioną długość życia na po prostu długie. Tutaj Itan i Zoa mają do zmiany grupy tam sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, ale tak dużo jakoś. Jakoś dziwnie dużo. A może ja jednak tutaj coś mam z tym wiekiem ustawione? Czekajcie. Nie no, wszystko mam ustawione normalnie. Hmm, emeryt ma pięćdziesiąt dwa dni. Dobra, dlatego, że ona jest czarownicą chyba. Czarownice żyją dłużej. Ale ja o tym zapomniałam. Babciu, babciu, yy, ty się musisz też ogarnąć troszeczkę.
Yeah,
Dzisiaj w ogóle nigdzie nie wychodzimy z domu. Jesteśmy na naszej parceli. I ten. A, i wy tutaj się tutaj miziacie. A, dałam im nawet taką samą, samą tą teksturę plecionki. Myślę, że Zoa może dzisiaj urodzić. Tak, to jest bardzo prawdopodobne. Żona, tak. Ale wiesz co, Itanie? Mm, chociaż nie wiem, komuś... Ja nie mogę się zdecydować, kto ma sprzątać. Dobra, nie Zoa, ty sprzątaj. Sprzątaj dom. A Itan, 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 Itan. Weź coś odkryj. Weź coś odkryj. Chociaż teoretycznie to my powinniśmy pojechać może na szukanie kamieni. On ma żelazo, srebro. Chociaż może coś z tego? Hmm. A żelaza nie można szlifować? Jak to się robiło? Jejku. Nie pamiętam. Nie, to trzeba mieć y, kamienie chyba inne. Srebro.
Mm, musisz mieć przynajmniej jeden klejnot. Tak, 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 to trzeba mieć inne kamyczki. Może on by pojechał tam, gdzieś tam, tam na swoim koniku kochanym Fernando. O, kamienie zawsze były tu. A dobra, idź pieszo. Tam zawsze coś jest. Ja kiedyś tam z, w ogóle wyruszę z nim na taką dłuższą wyprawę. Może nawet zrobię tak, żeby on pojechał na cały dzień i spał po drodze w, w tym, tej takiej przystani, gdzie można się zatrzymać, gdzie jest, gdzie jest możliwość spędzenia nocy pod namiotem, napojenia konia i można jechać dalej. Zrobimy sobie taką wyprawę kiedyś po całym świecie, ale tutaj dzisiaj oczywiście nie, bo nie zostawiamy Zoi, bo ona może urodzić dziecko. Aczkolwiek jak ja sobie coś planuję, to może to nie wyjść i mo- mogłam to źle policzyć. Babciu, ale ty jak tutaj medytujesz, e, to Zoa nie dojdzie do łazienki. Hmm. I ten postanowił cieszyć się naturą. Idę już tam za nim. Idź tutaj. Ciekawe, czy mi się to uda. Nie, to jest bez sensu ten, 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 yy, to coś, co ja tam zrobiłam, bo ona i tak nie będzie chodzić tam medytować. Yy. Idziesz, ona bierze prysznic? Czyść, ale ona też musi prysznic wziąć. Ona się... A, a, a. Ona przez sprzątanie zrobiła się brudna. A, naprawdę nie mam pojęcia, po co ja to coś tutaj postawiłam. Nie mam po... O, rozmyślaj nad pustką życia. Czy ty to będziesz robić... Aha, to ona sobie tam idzie rozmyślać. No dobra. My tutaj tego, tego, czego jeszcze nie zrobiliśmy, to nie postawiliśmy nic związanego z... No tak, a co robi Ethan? Bawi się. Mm, wiesz co, panie Ethan, ale ty... Mi się wydawało, że tu zawsze były jakieś klejnoty. Nie ma. No, jednak trochę bardziej trzeba się nad tym skupiać. Mm, kurczę. Przecież tu, no musisz coś znaleźć dzisiaj. Mieliśmy rachunki około czterystu simoleonów. O, to może chociaż ryby połowisz? Tutaj są ryby, tu się zawsze coś łowi. Wędkuj. Już może dam sobie spokój z tymi kamieniami, aczkolwiek troszeczkę mnie to denerwuje, bo ich, ich wcześniej było naprawdę bardzo, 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 bardzo dużo. Ale zobaczymy. Jeśli chodzi o rośliny i ogródek, to powiem szczerze, że ja nie wiem, gdzie ja mam to postawić. I nie wiem, czy nie zlikwidujemy babci tego czegoś, jak ona i tak tutaj nie będzie siedzieć. To było z mojej strony kompletnie nieprzemyślane. I czy tutaj nie zrobimy um, takiego ogródka, w sensie, że, że będzie oddzielny z oddzielną furtką. Myślę, że to by było całkiem spoko miejsce. Punda, ciekawe, kiedy ty będziesz rodzić.
Ha!
Mogłabyś dzisiaj, ale nie, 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 nie.
Woohoo!
Oni dopiero wczoraj tam z Fernandem figlowali, więc to nie ma mowy. E, dobra. Ona cały dzień będzie... Aha, nie, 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 ona już nie sprząta. Ja myślałam, że ona jeszcze sprząta. E, dobra, Ethan.
On jest... Aha, on idzie tędy. O, to może tutaj coś po drodze zauważę. Ej, no wiecie co, zawsze jak mnie to nie interesuje, to wokoło jest masa kamieni. On ma takie dziwne cienie na tej twarzy. Ja nie wiem, skąd mu się to bierze. A może... A, to od tego kapelusza chyba. To jest od tego kapelusza. Zawsze tak na, jak na niego patrzę, to się denerwuję, że on jakoś tak dziwnie wygląda. Ale to jest kwestia kapelusza, przecież jak on wchodzi w samych majtach, to tego nie ma. Mm, a może ty kwiaty zerwiesz? Nie, no nie, miałeś <laughs> kamienie zbierać, proszę pana. Ja się tu rozejrzę, chociaż oni ostatnio tędy mm, chodzili. Czy w tym świecie nagle zabrakło kamieni szlachetnych? Nie, po prostu nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Hmm. O, nie, to jest grzyb. Grzyb. Grzybów to oczywiście jest pełno teraz. Jeszcze trujących pewnie. O, w końcu, w końcu coś mamy. Czy to będzie coś szlachetnego? No właśnie. Kurczę, czy to będzie się nadawało do... On w sumie powinien na koniu tutaj jechać, ale ja to źle zrobiłam. A gdzie jest nasz Fernando? On się tam z pundą mija. Mija się z pundą. Yy, Zoa. O, o, tak. I wiecie co? Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze, dobrze to przewidziałam. Tak, ona zaczyna rodzić dziecko. Dobra, Ethan, to ty w takim razie <laughs> powinieneś wrócić do domu. Dobra, olewamy kamienie. Wracaj do domu. Olewamy. Ej, dlaczego ja nie mogę mu tego wyłączyć? A, mogę. Odwiedź yy, Sana Artistic Hut. Co to jest? Dobra, nieważne. On, on idzie do domu. To teraz chwilę potrwa. Babcia gdzieś, gdzieś tu panikuje. Ciekawe, co się urodzi. Wiecie co? Ha, ja w ogóle nie pomyślałam o imionach. Ja w ogóle nie pomyślałam po, o imionach. Chyba jak się mm, bombulątko urodzi, to po prostu ja się zatrzymam na chwilę. Jakieś fajne afrykańskie imię by się przydało, aczkolwiek no Ethan, Ethan ma pochodzenie, że tak powiem, afrykańskie troszeczkę, ale to, to tylko po babci. A imię ma już takie bardziej europejskie, ale Zoa ma imię afrykańskie w ogóle. Dobra. Simonku, gdzie ty jesteś? On ostatnio spał na mieście znowu. Śpi tu. Wiecie co, ja już, ja już odpalam telefon i patrzę w <laughs> wujka Google i szukam imion. Dlaczego ja się nie przygotowałam? Dlaczego ja się nie przygotowałam? Eee, Google. Google. Chociaż to ja w sumie poczekam bardziej na to, zobaczymy, jaka będzie płeć dziecka. Eee, ale chociaż sobie poszukam teraz jakieś fajne stronki z imionami.
<gasps> Dziewczynka! Ej, wiecie co? Mi się najczęściej rodzą dziewczynki w Simsach. Najczęściej są to dziewczynki. Ja naprawdę tutaj nic, nic nie kombinowałam, nie wpływałam na ciążę i byłam przekonana, że będzie chłopak. Naprawdę byłam przekonana, że będzie chłopak. Mówię, coś tych dziewczynek już za dużo mamy. Ale dobra, okej, jak jest dziewczynka, to ja szukam imienia teraz. Wiecie co, nie, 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 nic mi się nie podoba, jak już szukam, e, szukam w tym, w internetach. Nie wiem, ale wpadłam na pomysł, jak ją nazwiemy. Nazwiemy ją tak, jak ma na imię mm, adoptowana córka Martyny Wojciechowskiej, tak. Będzie Kabula. Dobra, możemy jej wybrać cechy, jejku. Czasami chyba naprawdę bym wolała, żeby te cechy już same mi się wybierały, żebym nie miała na to wpływu, bo ja nie wiem, <coughs> czego ja chcę. Możemy jej dać, żeby lubiła zwierzęta. Ja zazwyczaj e, takie cechy daję, ale tutaj widzę, że tego nie ma. Aha, bo tu nie są wszystkie. Aha, dobra. Może przyjacielska. Łatwo nawiązuje samo znajomości. Lubi przebywać wśród przyjaciół. Albo uwielbia upał. O, tutaj <laughs> oni, oni narzekają, że co chwilę im gorąco. Znaczy nie wszyscy, ale to że uwielbia upał. Jej się tutaj... A może łatwo się zachwyca? Ej, dajmy tą cechę łatwo się zachwyca. Bo ja, ja w sumie nie, nie znam zbyt dobrze tej cechy, to akurat sprawdzimy. Dobra, okej. Ciekawe, jaką ona będzie miała skórę, czy bardziej po mamusi, czy po tatusiu, ale wydaje mi się, że to będzie takie wypośrodkowane. O, tak, dzień dobry. Dzień dobry. O, jest to taka mieszanka mamusi i tatusia, jeśli chodzi o skórę. Fajnie. Ojejku, jakie ona ma straszne oczy. Te dzieci mają, chociaż takie dziwne, dziwne te dzieci u mnie mają te yy, <laughs> rzęsy. Zawsze wyglądają, jakby miały, miały doczepione. Tak, Itan. Doszedłeś w końcu. A dlaczego? Aha, już myślałam, że, że higiena mu znikła. A ty zamiast się tutaj przywitać z dzieckiem. Ja cię, Itan. Mm, wyściskaj. Jejku, naprawdę myślałam, że będzie chłopiec. Ja, ja czasami mi się wydaje, że ja mam przeczucia, ale tym razem przeczucia nie miałam. Znaczy, tym razem przeczucie mnie po prostu myliło. Dobra, masz dziecko, tak. I co ona robi? Teraz ona e, już zajmuje się domem, ro, e, rozwieź pranie. Łóżeczek e, specjalnie nie miałam dla, dla małych dzieci, ale już nie chciałam nic nowego tam pobierać, bo ja i tak sobie coś tam usuwałam z modów. E, bo te łóżeczka to ma się tak dosłownie chwilę, aczkolwiek może coś znajdziemy, nie ma, ale to w miarę, w miarę pasuje. Dobra, cieszysz się, Itanie, tak? Ona ma dosyć taką skórę, bardziej bym powiedziała jego niż jej. Um, Baw się wspólnie. On się musi umyć. Ojejku, ja nie spojrzałam, że on się musi umyć. Jestem ciekawa, kiedy będziemy mieli też źrebiątko. Będzie wesoło. Same dzieci. Yy... <laughs> Ej, gdzie... Aha, prysznic, jejku, jejku. <laughs> Zaczęłam czytać, co to jest wokoło. Ciekawe, kiedy będzie źrebiątko. Będą dzie- dzieci ludzkie, dzie- dzieci, yy, dzieci zwierzątkowe. Będzie wesoło. Będziemy mieli tutaj dużo osobników na parceli naszej. Yy, dobra, ja ogarnę sobie troszeczkę ich potrzeby w tym czasie, w tym czasie już po tych wielkich narodzinach, ale szybko no urodziła to dziecko. Myślałam, że wieczorem jakoś będzie. I Tanowi może zrobimy, żeby on coś tam w tym swoim składziku tutaj jednak dzisiaj porobił. Może, może bardziej coś w majsterkowanie. Ale dobra, na razie dam mu spokój. Tala patrzy się przez okno. Co ty byś mogła robić? Czy naszym zwierzątkom brakuje kontaktów? Nie, one są okej. Dobra, Tola, to ty możesz sobie patrzeć przez te okna. Patrz przez okna. Ej, jakoś tak dziwnie ciemno tutaj po tej stronie tego pomieszczenia. Nie wiem czemu. Czy ja mam na pauzie? Nie. <laughs> Rozumiem, że coś tak nie ruszają. Dobra, Itan się myje. I jak on się już myje, to ja mu tutaj dam, żeby on coś odkrył. Stwórz produkcję masową. Ej, a wcześniej nie miałam tego. Gadżet. A, dobra, to są też... <laughs> Ale ja nie ogarniam. To są te rzeczy, jak on już coś wynajdzie, to, to on może sobie to powielać, ale ja bym wolała, żeby on to wynalazł. Coś, coś, coś nowego. Zastanawiam się, troszeczkę się boję, żeby on mi się tutaj nie podpalił, bo on czasami, niestety, yy, znaczy czasami on, yy, inny, przy innym simie to miałam, że mi się podpalił właśnie, jak coś próbował wynaleźć. Ale w razie czego to on szybko sobie poleci do prysznica. Niestety tutaj takie prawdopodobieństwo istnieje. Prawdopodobieństwo niebezpieczeństwa. Nie chce mi się czytać tych powiadomień. E, przegapiłaś tyle zbiorów, że jajka się wykluły. Ja mówiłam o tym, że będziemy tutaj mieli same e, dzieciaczki. To teraz mamy też dzieciątka kurczaczkowe. Super. E, baw się z, kur- z kurczaczkami. <gasps> Słońce zachodzi. Ja ostatnio narzekałam, e, że ja tutaj jakoś tak nie ogarniam, gdzie jest to słońce, bo ja nigdy nie widzę wschodu i zachodu. Ja <laughs> jakoś bardziej w, rozgrywkach takich, gdzie miałam domki nad morzem, to się skupiałam na tym, a tutaj słońce zachodzi po prostu w tym miejscu. Ja wiem, że to jest nie, nieistotne, ale ja tak sobie po prostu gadam czasami o takich pierdutach. Mm, mamy, aha, jeszcze mamy nowe ognisko. Może babcię tutaj wyślemy, żeby sobie posiedziła, tylko szkoda, że nie można zmienić krzesełek. Co, pobawiła się z kurczaczkami? Czyli z e, jaja? Są jaja i tak. Dobra. Kurczątka.
Dobrze, komuś dzwoni telefon. Mm, Etanowi dzwoni telefon, ale nie, nie odbieramy. Ja już raz wspominałam o tym, że mi te telefony się tutaj średnio podobają w tej mojej rozgrywce, że mi to nie pasuje. Może ja mu wyciszę ten telefon? Powinnam mu wyciszyć. Powinnam mu wyciszyć telefon i ja to zrobię. Tylko gdzie to było? Ustawienia telefonu. Wycisz, tak. Ciekawe, co on teraz odkryje, ale nie wiem, czy czekać z nim, aż on coś odkryje. Chociaż on się nawet dobrze czuje. Kurczę, ale wiecie co, ja bym poczekała, aż ten, aż ta punda urodzi. Ale to chyba będzie za dwa dni dopiero. Nie, nie wiem. A może ja tu tak szybko przyspieszę czas?
Brew Panel.
<laughs> Dobra, chwilę, ja jeszcze pomyślę.
Gonzu Eben.
Chociaż... Albo nie, dobra, dobra, nie, ja, jest, ja jestem niezdecydowana.
Bazaba.
E, bo nasza punda dopiero, mówię, chyba za dwa dni będzie. E, a mo- aha, cześć kopyta szczotkuj. Może ona ją troszeczkę się nią zajmie teraz, chociaż ona jest do, trochę głodna. O, babcia sobie tutaj czaruje swoją magiczną różdżką.
Brew Panel.
E, źreb, nie, źre, źre, na źrebiątko tutaj poczekamy w następnym odcinku, albo po prostu nie wiem, nie wiem, nie wiem. E, głód, głód. A, ona ma pełno jabłek przecież, może jeść jabłko. Pęcherz trzeba też ogarnąć. Prysznic trzeba ogarnąć. Ona się czuje całkiem okej. Babciu, ja tak jak sobie gadam, czasami zapominam, babcia się czuje też okej. A Ethan? Ethan poprawił swoją umiejętność wynalazczość, osiągając poziom trzeci. Ale on tutaj dzisiaj chyba już nic więcej nie wynajdzie, aczkolwiek jeszcze chwilę poczekamy. <gasps> Jejku, a dziecko? Jak się czuje dziecko? Ją teraz trzeba będzie zaraz ten, nakarmić. Dobra, Zoa, to ty jeszcze może zdążysz, um, zdążysz pójść do toalety.
Yamsa.
O, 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 Ethan.
Grau ye Fernopa.
E, magiczny gnom? Tanie, co to jest magiczny gnom? Jejku, ja nie wiem, do czego służy to coś. <laughs> Ale śmieszne, nie widziałam tego jeszcze. Mm, ile to jest warte? Mm, a tego nie można sprzedać? <gasps> Tysiąc! Ej! To całkiem spoko. Mm, dziecko płacze? Nie płacze jeszcze. Ty, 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 fakiri!
Fagini! Aw, Ruby.
<laughs> Co, zepsułaś, zepsułaś toaletę? Kto coś zepsuł?
Nubula.
Użyj od... Odetkaj. A, zatkała. Co, zatkałaś toaletę? Co ty jadłaś? Jabłko. Dobra, i tanie, i tanie. I dobra, wiecie co, jest wieczór. Ja, tak, ja już tak na szybko ich tylko sobie tutaj ogarniam i, i żegnamy się. Widzimy się następnym razem, albo jak się urodzi to nasze kochane, malutkie źrebiątko. Albo jakoś może uda mi się nagrywać w tym czasie. Hmm, tutaj Timon jest ogarnięty. Zoa, dziecko trzeba nakarmić, ona zaraz będzie płakać.
Weź na ręce. Dlaczego nie może, nie może być po prostu nakarm? Aha, daj butelkę. Jakoś tak mi się dziwnie to nie pojawiło. Babcia. Dobra, babcia niech robi co, co tylko chce. I ten, czy ty masz coś do jedzenia? Nie chcę się, żeby oni yy, jedli tutaj. A gdzie ty prowadzisz? Aha, prowadzi do zagrody swojego Fernanda. Ja mu dam pomidory, żeby on zaraz pomidora zjadł. Coś, coś ci Itanie nie wyszło z tym prowadzeniem. Jedz. Energia, pęcherz, głód. No, nie jest, nie jest źle.
Tubby.
Jeszcze, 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 jeszcze jedz. Dobra, ona tutaj się malutką zajmuje, tylko zaraz trzeba będzie jej zmienić pieluszkę. Mm, to może Itan to zrobi. Energia, pęcherz. Nie, dobra, najwyżej ona ich yy, obudzi w nocy. Babcia, babcia, ty też łazisz. Sypialnia babci mi się bardziej podoba niż ich. No ale tak się, tak się jej trafiło. Yy, dobra, mamy, mamy tutaj naszych wszystkich, że tak powiem, domowników w domu. Yy, żegnamy się powoli. Yy, tak jak wspominałam, chyba na, następnym razem się widzimy, jak się będzie pojawiało yy, źrebiątko maluteńkie i kochane, słodziutkie pewnie koniątko. Yy, dobra, do zobaczenia.